Zostaw łapeczkę do góry. Przypominam, do dzisiaj do północy. Seksualność Drania, cały materiał Mistrz Kobiecego Pożądania, 75% taniej, polecam pobrać, naprawdę świetny materiał, dzięki któremu zaczniesz mocno seksualnie podniecać kobiety. Kurs.uwodzeniewdzień.pl łamane przez promocja. Wejdź sobie w tego linka, przetestuj tą wiedzę w praktyce i zobaczysz, jak to działa na potencjalne kobiety, z którymi się spotykasz. Do dzisiaj do północy też na moje dwudniowe grupowe szkolenie z uwodzenia w dzień. Można się zapisać 50% taniej, wchodząc na linka kurs.uwodzeniewdzień.pl łamane przez szkolenie 50. Słuchajcie, bardzo ważne jest to, żeby przy kobietach wykorzystywać okazje, które się nadarzają. Jedziesz na zakupy, widzisz dziewczynę, która kupuje coś w sklepie, zagadaj, szukaj kontaktu, rozmawiaj. Powiedz coś, rozwiń jakąś z nią interakcję. Dlaczego? Właśnie dlatego, że w ten sposób jesteś tutaj mężczyzną, który no pokazuje się przede wszystkim od odpowiedniej strony, że jesteś kontaktowy, otwarty, ale też no, sprzyjasz temu, żeby nawiązać jakąś relację. Wy w ciągu całego dnia macie tyle sytuacji, gdzie możecie jakąś dziewczynę zaczepić, porozmawiać z nią, a jednak z tego po prostu nie korzystacie. A jednak nie wykorzystujecie tego typu okazji. Dlaczego? A myślisz sobie, a teraz to jestem na zakupach, to nie będę myślał o kobietach, wieczorem pójdę na jakąś imprezę. Nie, odkładasz to na potem, tak? I w rezultacie problemy pojawiają się potem, nie? Zamiast od razu podchodzić do kobiet, rozmawiać z nimi, po prostu ty pasujesz teraz i problem się odwleka w czasie. Dlatego ja uważam, że lepiej jest działać spontanicznie na co dzień, tak? To nie chodzi o to, że ty masz jeździć do galerii, szukać atrakcyjnej dziewczyny, kontaktu z nią. Wiecie co, nie wiem co z internetem. Może zaraz coś wróci, zobaczymy. Coś jest nie tak. A słychać? Czekajcie, ja sobie przerzucę na... No właśnie.
Więc wiecie, coś się zawiesiło. Więc to nie chodzi o to, że ty masz szukać kobiet, po prostu wykorzystuj okazje, które się codziennie nadarzają. W ten sposób będziesz, nawet nie myśląc o kobietach, poznawał kobiety. A jak za dużo myślisz o poznawaniu kobiet, właśnie wtedy stajesz się potrzebujący. I to jest ta różnica, o której należy pamiętać. Jak to zrozumiałeś, to już będzie lepiej. Jak się nie potrafisz nauczyć podrywu, uwodzenia na ulicy, zgłoś się na moje szkolenie, naucz się tego wszystkiego, przyjdź sobie na takie dwudniowe szkolenie, na którym krok po kroku nauczę cię podrywu na ulicy, jak wpływać na kobiety, jak się umawiać z kobietami. Do dzisiaj do północy 3 miejsca mi jeszcze zostały, 50% taniej, kurs.uwodzeniewdzień.pl /szkolenie 50. Korzystaj, naprawdę świetna możliwość, żeby nauczyć się relacji z kobietami i tego, jak wpływać silnie na kobiety, które poznajesz każdego dnia. Wiem, seksualność drania, pożądania 75% taniej, warto sobie pobrać. Świetna wiedza, która działa. Właściwie to jest najlepszy materiał, jaki nagrałem, bo jeśli zaczynasz budowy kobiecego pożądania, to każda kobieta będzie angażować się coraz bardziej. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. Więc nie warto być facetem, który po prostu ma presję na to, żeby rozmawiać z kobietami, któremu zbytnio zależy na kobietach, na relacjach z kobietami, na związku. Warto być facetem, który poznaje kobiety, który przy okazji je zapoznaje, który przy okazji do nich zagaduje, bo właśnie wtedy pojawiają się odpowiednie efekty, rezultaty. To wszystko, bardzo wielu facetów ma z tym problem i niestety szukając dziewczyny nastawia się na to, że musi podejść. Te podejścia się kojarzą ze stresem, z dyskomfortem, a ty to wszystko powinieneś na luzie robić, zagadywać do nich, uśmiechać się, na co dzień sobie żartować. Tak jak ja mówię, nieraz pojadę do jakiegoś sklepu, jakaś dziewczyna tam sprzedaje, zagadać do niej, pogadać, pożartować. Nie chodzi o to, że masz ją podrywać, mając partnerkę, czy tam dziewczynę, czy żonę. Chodzi o to, żebyś był w formie i żebyś czuł, że ty możesz też tutaj zazwyczaj fajnie rozwinąć interakcję, jeśli próbujesz. To jest ta różnica. Przemyśl sobie to wszystko. Oczywiście, jak masz jakiś problem w związku, chcesz dziewczynę odzyskać, napisz do mnie, pomagam w tego typu sprawach. Też możecie pisać na mojego maila frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Te materiały też dostępne, które nagrałem, są na stronie materialy.uwodzeniewdzień.pl. Też sobie warto pobrać, korzystajcie z tego, wyciągajcie Wnioski, a zobaczycie, gdy pojawiają się naprawdę duże. Pisałem do Ciebie wczoraj szkolenie praktyczne indywidualne. Jeszcze raz napisać live. A zostawiłeś numer telefonu? Jak zostawisz, Wiedźmin, numer telefonu, napisz po live, zadzwonię do Ciebie, to pogadamy, bo do mnie dużo osób pisze. I ja nie zawsze jestem w stanie to ogarnąć po prostu. Teraz najlepiej, Wiedźmin, podeślij numer telefonu, to zadzwonię, pogadamy, ustalimy wszystko i Ci pomogę krok po kroku. Musisz cały czas rwać nowe laski, bo one cały czas piszą z nowymi facetami. No coś w tym jest. Można się ciebie dopytać o coś, jak najbardziej można napisać, podesłać mi wszystko jak .pl. Zacina wam live'a znowu. Nie wiem, czy się zacina. Czekajcie. Nie wiem, u mnie pokazuje, że jest ok. Więc tak jak mówię, nie traktuj tego z przymusu, że ty musisz poznawać kobiety, że za karę ich szukasz, podchodzisz do nich, po prostu wykorzystuj okazję i szansę. Jak się trafia na fajną dziewczynę, zagaduj do niej, rozmawiaj z nią. Tak się tego wszystkiego dużo łatwiej, szybciej nauczysz i w tym wszystkim też będziesz o wiele bardziej naturalny. Przemyśl sobie to wszystko i zrozumiesz wtedy też więcej, jak funkcjonować w danej relacji czy w danej znajomości z kobietą. Właśnie dzisiaj byłem na siedziałem na ławce i gadało się o niczym, jedna chciała numer i to samo poszło. Działajcie. No właśnie. Po prostu kwestia otwartości. Otwórz się, pogadaj, porozmawiaj, pożartuj, uśmiechnij się. To wszystko będzie powodować, że kobieta o wiele bardziej też się zaangażuje i też pojawią się z tego wszystkiego dużo większe efekty, wnioski. Warto sobie to wszystko przemyśleć. Odpowiednie nastawienie do relacji jest kluczowe. I tak jak mówię, jeśli ty traktujesz, że podchodzisz do kobiet, robisz się frajera, wymuszasz te kontakty, numery, tak się czujesz. Jak podchodzisz z uśmiechem na twarzy, że możesz pogadać, możesz porozmawiać i dobrze się z tym czujesz i czerpiesz z tego korzyści, oczywiście pojawią się dużo lepsze efekty, rezultaty.
Dobra wibracja to jest połowa sukcesu. Dokładnie też tak uważam. Co oznacza, kiedy laska chce się spotkać z koleżanką? To oznacza, że ona cię nie traktuje na poważnie. Jesteś dla niej jednym z wielu, traktuje cię jak kolegę i nie myśli poważnie o tobie. Generalnie to jest wymówka w stosunku do ciebie i tak bym to po prostu traktował. Natomiast co jest kluczowe, jeśli chodzi o relacje z kobietami, ty musisz się nauczyć, jak wzbudzać żądzę, podniecenie, ekscytację seksualną w kobietach. Tutaj oczywiście w tym temacie polecam mój kurs Mistrz Kobiecego Pożądania, Seksualność Drania. Tak się składa, że to jest najnowszy materiał, jaki dla Was nagrałem. Do dzisiaj do północy można go pobrać jeszcze 75% taniej, także polecam kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. Zainwestuj w to, a zobaczysz, że kobieta będzie reagować o wiele lepiej na ciebie i będzie seksualnie cię pożądać. W takim stopniu, którego nie zauważyłeś do tej pory. Więc na pewno jak ci laska proponuje, słuchaj, koleżanką na zakupy, to ona cię na poważnie nie traktuje, tylko dla niej <clears throat> jesteś facetem, z którym jest, spotyka się, bo dla towarzystwa może z tobą pogadać, ale to wszystko. <clears throat> Tak to też należy traktować. Tak samo, idziesz na spacer, widzisz jakąś dziewczynę, rozmawiasz, nie czekasz po prostu. Nie chodź za kobietami, nie szukaj kobiet. Miałem takiego tutaj kursanta, który przed szkoleniem to wychodził na miasto i szukał kobiet. Chodzi o to, żebyś podchodził do kobiet, które ci się przydarzają, bo wtedy właśnie nie masz tej zdesperowanej postawy, nie szukasz kobiet na siłę, nie czujesz, że musisz się z nią spotykać, rozmawiać. Dlaczego? Masz też inne opcje. Tak bym to po prostu określił. Jak laska na spotkanie z tobą chce przyjść z koleżanką, to raczej finiszu nie będzie. No nie będzie, no bo ona cię traktuje jako tymczasową rozrywkę, faceta do rozmowy i tyle, a nie stanowisz dla niej zbyt dużej wartości. Tak bym to też raczej określił, także wiecie, to nie jest zbyt dobra opcja dla ciebie, jako dla faceta. Oczywiście zawsze się można mnie doradzić, jak jesteś w trudnej relacji, w trudnej sytuacji z dziewczyną, pisz do mnie na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Napisz, podeślij mi swój numer telefonu, pomogę ci krok po kroku, dowiesz się, jak wpływać na konkretne typy kobiet, dziewczyn i jak odzyskać swoją dziewczynę. Polecam, bo ta cała wiedza zmienia podejście.
Jak laska chce na spotkanie z tobą przyjść z koleżanką, to raczej finiszu nie będzie. Tak samo jak laska nie chce się z tobą pokazywać wśród znajomych, to też jakby miała coś do ukrycia. Jakby nie chciała się tobą pochwalić, jakby nie chciała, żeby ktoś cię zobaczył z jej znajomych. No to też jest jakby daje do myślenia, bo jak ona się ciebie wstydzi, to raczej ci nie toleruje w życiu. To raczej nie chce, żebyś był obecny w jej życiu. Jaki z tego wniosek? Ty jej się po prostu nie podobasz. Także naucz się, jak podobać się kobietom. Polecam mój najnowszy kurs. Seksualność Drania, absolutna petarda. Dzięki tej wiedzy będziesz budował ogromne pożądanie w dziewczynach. Polecam kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja.